Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w łonie moim. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Oto słowo Pańskie. Jak się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy. Znamy dobrze to powiedzenie i nieraz tak bywa, że w pośpiechu zły duch nas na czymś złapie. Szczególnie dobrze rozumieją to ci wszyscy, którzy pracują zawodowo. Nieraz człowiek się musi bardzo śpieszyć, żeby zdążyć z projektem, żeby zamknąć rok, żeby na czas wypłacić pensję, żeby załatwić wszystkie sprawy urzędowe. I człowiek potrafi się wiele nabiegać. I w tym wszystkim przychodzi taki moment, kiedy sobie myśli: Boże kochany, tyle biegałem, tyle trudu i zmęczenia, a jeszcze tyle przede mną i tyle zaległości, i dom zaniedbany, i przygotowania do świąt. W tym natłoku różnych spraw pośpiech wydaje się czymś złym. Ale dzisiaj słyszymy w Ewangelii o tym, że Maryja się spieszyła, spieszyła się do swojej krewnej Elżbiety. Nie posądzamy Matki Bożej o to, że jej pośpiech był wynikiem działania złego ducha, wręcz przeciwnie. Ten pośpiech jest dobry. Maryja się spieszy, bo jest pełna radości. Kiedyś spotkałem pewną starszą panią przed kościołem. Ona zaraz po mszy świętej biegła do domu i chociaż bardzo słabo chodziła, to jednak widać było, że dokąd się śpieszy. I pytam, gdzie pani tak biegnie? On mówi, a proszę księdza, bo dzisiaj jest mój turecki serial i ja nie wiem, czy sułtan przeżyje, czy nie przeżyje, więc się śpieszę zobaczyć, czy zobaczę go w następnym odcinku. I myślę sobie, że jak człowiekowi na czymś bardzo zależy, to potrafi nawet w sobie takie nieposkromione siły wydobyć.
Maryja natomiast spieszy się, bo spieszno jej jest do dobra i taki pośpiech na pewno nie jest na rękę złemu duchowi. Bliżej, mocniej, więcej, szybciej. Kiedy rodzą się w nas dobre pragnienia, nie ma co zwlekać, trzeba działać od razu. Myślę sobie też o tym, że Maryja się śpieszy, bo człowiek, który ma w sobie dobrą nowinę, nie chce jej zachowywać tylko dla siebie. Wie, że czas jest krótki, trzeba się tym wszystkim podzielić. Ciekawe jest też to, że kiedy Maryja przybywa do Elżbiety, to właściwie słyszymy aż trzy błogosławieństwa. Pierwsze błogosławieństwo mówi tak: błogosławiona jesteś między niewiastami, ale błogosławiony jest owoc Twojego łona, to drugie błogosławieństwo. I wreszcie po raz trzeci Elżbieta mówi do Maryi: błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła. Moi kochani, kiedyś pytano biblistów, jak można streścić całą Ewangelię. I większość z nich mówi prosto, cała Ewangelia zamknięta jest w 8 błogosławieństwach. Pamiętam jeszcze, kiedy przygotowywałem się do złożenia wieczystej profesji, szukałem jakiegoś fragmentu z Pisma, który nadawałby ton mojemu życiu i tej profesji, którą składam. I wtedy wybrałem 5. werset z 5. rozdziału Ewangelii Świętego Mateusza, który mówi: błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. I to było już 18 lat temu, przez większość tego czasu chyba trochę błędnie interpretowałem te słowa, bo pomyślałem sobie tak, no błogosławieni cisi, łagodni, ci, którzy niewiele mówią, bo oni będą w posiadaniu ziemi. Ale ostatnio słyszałem bardzo ciekawy komentarz właśnie do tego błogosławieństwa, który mówi: to słowo, które tam pada, cisi, łagodni, właściwie trzeba by było przetłumaczyć inaczej. Błogosławieni, którzy panują nad sobą, albowiem oni na własność posiądą ziemię. To panowanie nad sobą, moi drodzy, wydaje się dzisiaj towarem deficytowym. Ludzie popadają albo w skrajne przygnębienie, albo nie potrafią pohamować radości. Są wybuchowi, albo cierpią z powodu tego, że nie potrafią powiedzieć nie. Człowiek, który potrafi nad sobą panować, unika tych dwóch skrajności. To znaczy, po pierwsze, nie mówi, że pada deszcz, kiedy na niego plują, ale z drugiej strony też nie wpada w gniew, kiedy dzieją się sprawy drugorzędne, kiedy po prostu trzeba darować, przejść do rzeczy i przejść nad czymś, żeby ten gniew nie zawładnął sercem człowieka. Myślę sobie, moi drodzy, że każdy z nas powinien mieć takie błogosławieństwo.
które jakoś definiuje jego życie, które nadaje mu sens. I myślę, że szczególnie w tym kontekście zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, kiedy nieraz jesteśmy w wielkim pośpiechu, to wystarczy podjechać do M1, żeby zobaczyć, jaka jest kolejka samochodów i jak się ludzie śpieszą, bo stoją w korku i sobie myślą, no 15 minut stania, 5 minut zakupów, a potem jeszcze druga kolejka przy kasie. I cały czas ten pośpiech, on jest niezwykle męczący dla człowieka, ale jest też ten drugi rodzaj pośpiechu, że jest nam spieszno do dobra, że chcemy, żeby te święta były przeżyte godnie, z bliskimi. I przychodzi taki moment po Wigilii, na pewno go dobrze znacie, jak już sobie tak zjemy tych wszystkich uszek, barszczyków, karpiów i tak dalej, no to przychodzi taki moment, kiedy człowiek sobie myśli, o, nareszcie, nareszcie, już mogę sobie usiąść i cieszyć się z tym, co jest naszą największą radością, czyli naszymi bliskimi, no i przede wszystkim spotkaniem z Panem Jezusem nowonarodzonym. Amen.